A więc, tak jak w tytule, z tej oto pustej przestrzeni zrobię królestwo z zamkiem, jak i całą infrastrukturą królewską, do którego będziecie mogli dołączyć, ale o tym później. Wiadomym jest, że takiego królestwa z dużym zamkiem nie wybudujemy z niczego. Dlatego w pierwszej kolejności trzeba się zająć pozyskiwaniem materiałów. Ale, jak też zapewne wiecie, bo gra ma już swoje lata i raczej każdy w nią grał, pozyskiwanie materiałów trochę trwa. Dlatego też, aby szybciej i sprawniej mi to szło, najlepszym jest sposobem po prostu wybudowanie i zaprojektowanie systemu, który będzie to robił sprawniej niż my, robiąc to samemu. Dlatego zwróciłem się o pomoc do Torkak, mojego kolegi, który możecie znać już, którego możecie znać z poprzednich filmów,
Hello. O nie. Man, what the fuck.
Hello. To jest skin najlepszej postaci, jaka istnieje. Zgadnij, jaka to postać.
Furas.
To jest Astolfo, you
który grał już na tym serwerze jakiś czas i nie powiem, trochę się rozbudował. No i oczywiście, jak każdy normalny człowiek, biorąc pod uwagę, ile mamy rzeczy do zrobienia, od razu wzięliśmy się do pracy.
Golem.
Golem.
Let us uh, begin the budowa.
Dobra, poka- No właśnie nie możemy się budować, bo materiałów nie, z- nie załatwiłem. Ale chodzi o to, że chciałem tobie pokazać mój projekt.
Projekt Rodzina, Milion Plus.
Mniej więcej.
Tym projektem była farma żelaza, którą Torek w pewnym stopniu już wybudował. Jedyne, co musieliśmy zrobić, to... no właśnie. Farma żelaza, którą zrobił Torek, wykorzystuje zombie oraz osadników w celu wymuszenia na grze zrespienia golema, który później trafia do dziury, gdzie dokonuje żywota. Biedny golem. Sęk w tym, że osadnicy znajdują się w bazie i nie jest ich mało, dlatego musimy wymyślić najlepszy sposób na to, żeby je tam przetransportować. I tak oto opracowaliśmy plan. Oczywiście przy wcześniejszym zwabieniu zombie w naszą pułapkę, przy czym kilka razy sam w nią wpadłem,
Mogę się transportować. O. Jak, jak sam teraz wyjdziemy?
zaprojektowaliśmy trasę z dirtu w możliwie jak najbardziej prostej linii, by wybudować na nich tory. Dzięki temu przez wagoniki możemy przepchać osadników na miejsce. Jednak był jeden problem. Nie mieliśmy wystarczającej ilości torów. Jedynym rozwiązaniem było stawianie torów, transportowanie osadników najdalej jak torów w ekwipunku starczy, potem obudować osadników, modląc się, żeby nic im, żeby nic ich nie dopadło, podczas gdy my zwijamy tory i kładziemy je dalej w stronę farmy. No i po godzinie pracy.
Dobra. Za chwilę jak się uspokoją, bo ich uderzyłem przez przypadek, pójdą spać. Jak pójdą spać, to wtedy wpadną w otchłań i już nigdy nie wyjdą.
Łódko graniaste.
<laughs> No, co oni robią?
Dawajcie, nie uprawiajcie orgii, tylko chodźcie spać. Proszę spać, coś tam. Właśnie. Właśnie tam!
Nie! <laughs> Kurwa.
Nie! Nie! Dobra, te, te, tepnij się do mnie, tepnij się do mnie. Dawaj, do dziury! Gościu, do dziury właśnie. No co jest z nim? No, na shifcie chodź jak coś. No gościu.
Wyślizguję się w chuj.
Właśnie do tej dziury już.
No prawie.
O, bardzo dobrze.
Tak to się robi.
Dobra robota.
Po tym czasie ja odszedłem na trochę od komputera, a Torek został na serwerze awcząc i nabijając żelazo na naszej farmie, które będzie potrzebne do budowy naszego zamku.
Okej, więc jak mówiłem, mamy uzbierane mniej, mniej więcej tysiąc siedemset dwadzieścia osiem sztabek.
Okej, farma żelaza jest. Torek wcześniej mi mówił, że ma sporządzoną listę zadań, którą musimy wykonać, by efektywnie zdobywać surowce potrzebne do budowy. Następnym na naszej liście okazała się być wyprawa do Netheru. Jako iż Torek poczęstował mnie swoim asortymentem zbroi, ponieważ ja zgubiłem swoje rzeczy w dosyć głupi sposób.
Minus dwieście, sto, no i dwieście.
No to w tamtą stronę bardziej. Kurwa, zaraz zginę przez lagi jebane. Nie no, kurwicy dostanę zaraz. Ja przez jebane lagi zostałem zabity przez jakiegoś kurwa kutasa szkieleta. Teraz mam... Ja pierdolę, ale to jest...
Ruszyliśmy do małego jeziorka lawy, o ile tak to mogę nazwać, w celu wykopania obsydianu.
At its finest.
What? Czekaj, co, co to się wydarzyło?
Jak to się stało?
A więc Nether. Od razu ruszyliśmy na poszukiwania twierdzy, po drodze kilka razy prawie ginąc, ale ostatecznie znaleźliśmy to, czego szukaliśmy.
Wydaje mi się, że jesteśmy w bezpiecznym rejonie. Chociaż w tym miejscu się respią magma cube. Więc wypłyło nas w takim dosyć nieciekawym miejscu. Chociaż i tak jest w miarę bezpieczne. Dobra, pozwól, że tylko...
Ciekawe materiały tu na, na zamek można zdobyć. O kurwa.
No. Mano, mówię ci, uważaj, a pierwsze co robisz, to wchodzisz do lawy.
Wiesz, że specjalnie się tam wjebałem. Że powiedziałeś.
Don't do suicide. That shit kills you.
W sensie, w sensie spaść, nie spadnąć. Muszę się nauczyć mówić poprawnie.
Dobra. To jest Darkstone.
Ten, ten blok jest fajny.
To jest fajny budulec. Dobra, widzisz, widzisz gdzieś co?
Co? O nie.
O, nie.
Chodź tu.
Tarcza!
O nie, kurwa. <laughs> Kurwa. Chodź tu, gnoju.
Szybko chodź, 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 schowaj się, schowaj się.
Ja go pokonam.
Ale nas zaskoczył gny.
No jak? Kiedy to trzeba kliknąć?
Nie wiem, ja spamuję mieczem. Ale we mnie nie strzela akurat.
Nie, spamowanie nic nie daje. Ja chcę go pokonać.
A, zanurzył się w. Dawaj tu gnoju. No co? O co jest z tym gównem? Ja pierdolę. Czemu Minecraft jest taki zbugowany?
Jest, odbiłem.
Zabiłeś go chociaż?
Nie. Tak. Dobra, zginął.
Opadł? Nie, skoczy! Sko nie, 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 nie!
Uratuję cię.
Uh, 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 uh. Yy, nie zgadniesz, co się stało.
Co?
Wpierdzielił mnie do lawy podu.
Ale wyskoczyłeś?
No z serwera wyszedłem, ale chodzi o to, że on najpierw mnie wepchnął do...
To czekaj, zakleję go.
On... Nie, on najpierw mnie wepchnął do źródełka lawy, a potem mnie wepchnął do lawy, która jest pod spodem.
Nie. A wiesz, gdzie mniej więcej jesteś? Tam y, w tym, tym?
Nie, ale chodzi o to, że ja spadłem na samo dno tego.
O kurde.
Nie da się rady tego zakleić.
To, a mi mówiłeś, kurde, że ten...
No ale nie wiem, ten pierdolec się zbugował czy coś, bo on stał w miejscu przez trzy minuty, to ja do niego podszedłem.
No, dawaj, szybkie wejście i szybkie pisanie. O nie, gast.
Okej, jestem. Jestem.
Nice.
Mam. O fuck sake, ale się tutaj. Holy shit. Dobra, powoli za mną chodź.
No, generalnie tutaj nic nie znajdziemy. Myślę, że powinniśmy bardziej iść tam na te pustkowia.
Dobra, czyli w tamtą stronę. Okej. Tak, no ja też uważaj.
Man, come on, wspinaj się.
Czekaj, bo nie wiem, czy ten gast mnie nie, za... nie, nie zacznie zaraz atakować.
Nie powinien jak na razie. Nie jesteśmy jeszcze w jego zasięgu.
Nie, jak on mnie teraz nie zaatakuje, to...
No i...
Co, on nie widzi nas?
E, widzi. Brawo. Dobry strzał.
Thank you.
Widzisz coś?
Nope.
Tak, gówno widzę. Chyba będziemy musieli się cofnąć, bo znowu jesteśmy na tym biomie dziwnym. Kurde, gaz tu leci. Niedobrze.
Ale że do, do nas?
Jak on zacznie do nas. Ta, do nas w tej chwili. Ja cię zakrywam jak mogę.
Dobra, już.
Cielskiem swoim być się na ciebie zakrywał.
Akurat se odleciał.
Dobra, struktura. Forteca jest na dwieście pięćdziesiąt sześć minus osiemset sześćdziesiąt sześć.
Zaraz go zajebie.
O nie.
Spokojnie.
Nie, to jest...
Zamknij ryj, ryj tym gastem. O kurwa.
O nie. Padłeś?
Nie.
Kurde. Durny gaście, walej stąd. O, mango, mango.
Drugi leci.
Szybko muszę stąd spierdolić. Szybko będę budował, może nas nie dogoni.
Zniknął w lawie nagle.
Dobra, czy chyba ma nas wyjebane. Przynajmniej mam nadzieję. Powiedz mi, co jest mniej więcej za mną.
Nicość.
Zrozumiałem.
<gasps>
Tak samo jak...
Forteca tam była.
Padłeś?
No, spadłem.
Nie wchodź do gry.
Odpuściłem shifta na sekundę, niechcący.
Weź podejdź na górę, wyląduj na moście i wtedy tobie zabiorę ten typ.
Dlaczego?
Okej.
Aha.
Mm, to fajnie.
Okej, dobra, to się wytnie.
Okej. Okay. Fortress. We reached it. Finally. Terrible Fortress. No, cofnąć trochę tylko. Jeszcze trochę. Odrobinę jeszcze. Okej, chodźmy. O nie, to są magma cube. Tak, gotowy cały czas.
Nie bój żaby.
O, już zaczęli do nas nawadać. Szybko musimy się dostać do blazów. Biegnij! Szybko! Come on. Zbieraj, grzy zbieraj grzyby jak możesz.
Ej, we mnie nawala.
Gdzie? Super. O nie. Zrobisz go?
Obumieranie.
Troszkę. O, ten moment, kiedy obumierania.
I tak oto kończy się pierwsza część naszego, no naszej serii z Minecrafta, budowania królestwa. Eksplorowanie y, tej twierdzy zostawię wam na kolejną część. Także mam nadzieję, że wam się podobało i ten mój nowy styl edytowania tak samo. Y, I zapraszam was na kolejną część, o ile y, już jest na YouTubie, nie? No, to dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siemano.